Cześć, witajcie po świętach w kolejnym odcinku Pana Appki. Dziś mam dla Was jak zawsze pięć aplikacji, a jedna z nich to propozycja od naszego widza. Przypomnę jeszcze tylko o konkursie z okazji setnego odcinka Pana Appki. Zapraszam na odcinek. Na początek gra. Tym razem taka z kategorii tak absurdalne, że aż śmieszne. Chopping Wood Simulator, jak sama nazwa wskazuje, polega na rąbaniu drewna. Tym razem nie operujemy jednak toporkiem, a wcielamy się w syna drwala, który pomaga ojcu w pracy. Rzecz zapewne byłaby o wiele prostsza, gdyby tata drwal nie był w stanie wskazującym. Sterowanie jest bardzo proste. Pierwszym tapnięciem schylamy się po deszczułkę, drugim stawiamy ją na pieńku, uważając przy tym na to, by nie stracić dłoni. Gra przypomina nieco słynnego Timbermana, choć przyznacie, że pomysł na Chopping Wood Simulator jest zdecydowanie odważniejszy. Zaufane Kontakty to oficjalna aplikacja Google, która może przydać się w awaryjnych sytuacjach. Wskazane przez nas kontakty z naszego konta Google dzięki niej będą mogły wysłać nam prośbę o przesłanie naszej obecnej lokalizacji. Jeżeli w ciągu pięciu minut nie odpowiemy, nasze aktualne położenie zostanie przesłane automatycznie. Zarówno działanie apki, jak i sam jej interfejs jest bardzo proste. Ale przyznacie, tego typu funkcjonalność może okazać się bardzo przydatna, szczególnie jeśli mamy pod opieką kogoś młodszego, kto nagle zniknie nam z oczu, na przykład podczas zagranicznych wakacji. Teraz coś dla tych, którzy oglądają na smartfonie filmy i seriale. Do Polski bowiem w końcu dotarła usługa Amazon Prime Video. Przy pomocy oficjalnej apki możemy oglądać zasoby usługi także na naszym telefonie lub tablecie. Póki co zawartości w naszym ojczystym języku jest niewiele, ale spokojnie. Z czasem sytuacja powinna ulec poprawie. Amazon Prime Video jest usługą płatną, ale miesięczna subskrypcja kosztuje zaledwie dwa euro przez pierwsze sześć miesięcy. Możemy ją także testować przez trzydzieści dni. Sami przyznacie, że to niewiele. Animoto Video Maker potrafi przygotować świetne wideo złożone ze zdjęć lub filmów. Nie dość, że jest banalnie prosty w obsłudze, to jeszcze efekty jego pracy są bardziej niż widowiskowe. Wybierać można spośród ciekawych stylów prezentacji oraz całej masy ścieżek audio. Jedyna wada darmowej wersji tej aplikacji to ograniczenie do dwudziestu zdjęć lub klipów wideo w jednym filmie, ale i tak warto ją wypróbować. Ostatnia aplikacja na dziś jest zaproponowana przez naszego widza. Bowmasters to bardzo wciągająca gra, w której znajdziemy nawiązanie do wielu filmów, komiksów i gier. Do wyboru mamy całe mnóstwo bohaterów, od Robin Hooda, poznanego z pewnością wszystkim hydraulika. Każdy z nich ma inny rodzaj broni, co dodatkowo urozmaica rozgrywkę. Naszym zadaniem jest wyeliminowanie przeciwnika, który znajduje się po drugiej stronie planszy.
Jeśli pasek wroga opróżni się do zera, staniemy przed możliwością wykonania ostatecznego ciosu. Za wygraną walkę otrzymujemy punkty, które będziemy mogli wymienić na monety lub nowych zawodników. Duża dawka humoru, ciekawa grafika oraz dobra ścieżka dźwiękowa sprawią, że długie zimowe wieczory upłyną z pewnością ciekawiej.
To już wszystkie aplikacje na dziś. Po więcej zapraszam oczywiście w kolejną środę. A wy w tym czasie komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i napiszcie nazwę swojej ulubionej aplikacji w komentarzu pod filmem do wygrania jest kubeczek. Do zobaczenia.